Siemano, witam was w kolejnym odcinku z serii Faraway Avalon, a z tej strony wita was QbaBoss. W dzisiejszym odcinku od ostatniego troszkę się zmieniło. Yy, przede wszystkim yy, zrobiłem most na kolejną wyspę. A w piątym odcinku właśnie sobie na tą wyspę dżunglastą yy, tam dotarliśmy, więc pokażę wam, co wam tam się zmieniło. Wybudowałem także parę domków i jeszcze mam jeden dla osadników. Zebrałem w skrzynkach chyba trzy jajka. Odkryłem y, na wyspie dżunglastej grinder. Jeszcze tam nie byłem, więc chcę się wybrać z wami tam w środku i zobaczyć, co jest w tych skrzynkach. Jeszcze nawet nie zabezpieczyłem od potworów. Zrobiłem most na następną wyspę. Jest to na wyspa bagnista, ale jeszcze tam tylko rozświetliłem świeczkami i nie patrzyłem, co tam jest. I dobra, no to wam pokażę, co się zmieniło od następnego odcinka. Tak, tutaj wymazałem niektóre tabliczki. Co mogę wam tu się pochwalić? Dużo drzewa nakopałem, bardzo, bardzo dużo musiałem ten, mu, musiałem zrobić domki. Um, tutaj mamy... Nic tu się prawie nie zmieniło. Założę sobie diamentową zbroję. Yy, co tutaj? O, tyle drewna mam. Zrobiłem te, yy, te briki takie. Trzy staki musiałem zrobić. To też trochę przepalałem i tu jest zadanie właśnie. I dobra, trochę węgla zdobyłem. Dobra. Idziemy. Co tu się zmieniło? No to yy, widzieliście już kobla. Ten, tam most. Poprawiłem trochę tamten most. Tamten jest takie zejście na dół. To owce widzieliście, kury musiałem trochę rozmnożyć. O kurde, creeper w krowach. Nie wiem, co tam siedzi. Dobra, co tutaj się jeszcze zmieniło? Trochę świń, trochę świń się rozmnożyłem. Dlaczego tu jest creepery są? Dobra, nieważne. Tak, tam wybudowałem wioskę. To wam później pokażę, jak ta wioska wygląda. A teraz... A teraz pójdziemy sobie na wyspę tamtą dżunglową. No to dobra, to szybko tam się znajduję, znajdę, a wy poczekacie, puszczę wam muzyczkę. Idę.
Okej, już jestem. Właśnie tutaj mogę wam powiedzieć, że tutaj wszystko rozświetliłem. Rozkopałem tą trawę. U góry była skrzynka, to w tamtym odcinku widzieliście. I tutaj jeszcze mnie ciekawiło, bo tu były jakieś potworki, coś mi tu szumiało. Tutaj właśnie zrobiłem tędy podkop, ale tego... I tam jest właśnie most. Zrobiłem tak, ten most, tam, tam i tam jest zejście po drabinkach. A ja wam pokażę tutaj. Tylko gdzie to było? Gdzieś tu zejście było. Tylko żebym nie wpadł. A jest. I tu mam zejście, tylko nie mam drabinek. Będę musiał zrobić tak. Tu i rozkopać. Tam na dół. I tam na dole. Już nawet możecie słyszeć powoli. Tu jest spawner. Z tymi robaczkami i z tymi wszystkimi duperelami. Jakoś tu pasowałoby podejść i rozświetlić. Tu muszę przekopać tak. No. I dobra, już przepraszam, że tak nic nie mówię, ale tak właśnie się trochę wystraszyłem tutaj, ale muszę rozświetlić ten i ten też rozświetlę. No, nie wiem po co ja tak kopię, ale boję się, że mi tutaj może coś wyleźć. Pierwszy raz widzę właśnie tutaj, jak ja tu byłem wcześniej, o, nie topesz, jak ja tu byłem wcześniej, to tu jeszcze były te zombiaki. O kurde. Mam nadzieję, że mnie nie załatwią. Szybko tam na górę. Okej. Nie mam miecza, muszę się... Kurde, co mi tu na łeb spadło? Pełno tego dziadostwa. Kurde, z czego ja mam tu strzelać? Z łuku do nich. Dobra, będę z łuku. Jak ja tego nienawidzę. To jeszcze były tam zombiaki. A to i, i wcześniej jak tu byłem, to były zombiaki i wszystko.
Dobra, a Jezus święty. I coraz ich więcej jest. Jezu. Kurde. Wyłaźcie mi stąd. O Jezu, zabiją mnie, zabiją mnie. Kurde. O, padnę, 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 padnę. Padnę. Okej, muszę coś zjeść. Jak ja sobie tu z nimi poradzę, nie? To ja nie wiem. Dobra, mam jabłuszkę, jabłuszka mi pomogą. Już mi prawie padł. Jest ich coraz więcej. Najgorzej, że jeszcze nie mam miecza. Jezu, ale ich się tutaj tworzy. Jakiego dziadostwa. Jedno koło drugiego. To by mnie zabiło najchętniej. No, nawet nie wiem, jak sobie z nimi tu radzić. One mi stąd gdzieś wychodzą. Długo to będzie odcinek chyba. Jak ja mam tu je zabudować, jak one mi się tutaj tworzą cały czas? No i... Gdzie jest? No i na okrągło się tu walą. Kurde, jak ja mam je tu zabudować? Jak one mi się tutaj... Boże święty, jak nie z tej, to z tej. I tak po kolei. A rozwalę to. I Boże święty. Kurde. Nie chcę coś z tej skrzyni, tylko ja chcę wejść tu jakoś. Szlak by was trafił. Boże święty, se nie radzę, nie mogę wyjść. Nawet nie mam nic.
Rozwalę je. Rozwalę je. Najlepiej to je rozwalić i, i tyle. Tylko, tylko czego ja nie mogę ich rozwalić? Czym tu? Tym? Okej. I następny, bo ja sobie nie poradzę. Dobra, i teraz je tutaj... Skąd? Skąd one się tu biorą? Wow. O Jezus, nie! No i super, no to padłem. Dobra, zaraz tam wracam. Idę znowu, sorry, że padłem, no ale to jest masakra z nimi. Dobra, lecimy dalej. Gdzie tu są wyjście? A tu... Nie. Pójdziemy rankiem. Nienawidzę tego. Miałem zbroję, miałem wszystko i straciłem. Szlak by to trafił. No i muszę zrobić od nowa. Skąd one się tam brały? No ja nie wiem, przecież zabezpieczone było wszystko. Dobra, lecimy tam. Poczekajcie chwilę, zaraz tam będę. Okej.
There's something on your face. It was pain. There's something on your face. It was pain.
Gdzie tu... Szlak! Gdzie one tutaj są? I znowu? Znowu szlak! Sorry, ale to naprawdę jest jakieś dziwne. Jasny gwint, no ja tam się nie dostanę. Trzeba wziąć skrzynkę. Co to skrzynki? Kurde, wysadzę to zaraz i będzie koniec. Jezus Maria, tyle stracić. Jeszcze węgiel. Szlak.
Boże, wkurza mnie to. Dobra, tu już mam. Szlak by to trafił, no. Już pewnie będzie noc się robiła. A ja znowu tam idę. Kurde, no ja nie mam pojęcia, jak tam mam to rozwalić. Biorę to, co skrzynek i spadam stamtąd, bo szkoda kurde dnia. Jeszcze nawet nie mam kilofa. A dobra, tam mieczem też sobie poradzimy. Biorę to, co skrzyni, obsydian, brodawki i spadam stąd. Nie ma tu już nic. Idziemy dalej. Wiecie co? Ja zrobię teraz tą farmę. Raczej nie farmę, tylko osadniki w domek. I ten. Dobra, idziemy tam na wyspę. No to zaraz wracam. Będę na miejscu, to ten. No miałem wam puścić muzykę, ale coś mi się wydaje, że się nawet nie opłaca, bo tutaj jestem już na miejscu. Wezmę sobie tylko coś do jedzenia, przydałyby się. Dobra, niech będzie ten. Dobra, no to tam już żeśmy zrobili, odkryliśmy tamten spawner. Były dwie brodawki, no to czternaście obsydianu i, i coś chyba, i hełmofon. Dobra, ja wam pokażę w tym tutaj teraz ten domek. Właśnie, mamy za zadanie tam. Co tam, creeper jest? A nie. Dobra, i tutaj tak zrobiłem, ładnie nawet. Tu domek, każdy po kolei, tutaj w każdym domku. No nic tu nie ma, po co osadnikom coś w tym domku. Każdy domek, z pięć domów, sześć domów trzeba zrobić. I dziesięć osadników. Dobra, i tak. I tu sobie przygotowałem materiały, mam nadzieję, że mi starczy. Hełm sobie założymy. Sobie schowamy. I tak. To, to sobie wszystko weźmiemy. Osadników jeszcze nie. Tutaj zbudujemy domek. Taki jakiś mały.
No, takie jak tamte. Coś takiego. Tu. O, pyk. Mam nadzieję, że mi desek starczy. Co tu tak jest wysoko? Aha, bo to jest to. Pyk. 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 A, dotyczące tamtych wiadomości, takich ogólnych, to tak, zrobiłem jeden odcinek z wersji y, Survival Game, mam nadzieję, że wam będzie się podobał. Ym... Aha, na drzwi zapomniałem. Dobra, tam. I ten, i to już jest, ten jest szósty chyba odcinek. Y, Faraway Avalon. I właśnie, właśnie następny odcinek to zrobię właśnie też Survival Game i ten. I lepszej będzie jakości niż tamte, bo yy, miały takie paski właśnie po bokach. Oj, to już zrobiłem i nad tym pracuję. I jest, wydaje mi się, jeszcze jest coraz lepiej. Jeszcze podłogę tutaj muszę zrobić. A, po co? Nie tak. Pyk, jeszcze tu podłogę. Drzwi raz i drzwi dwa, okna. Podło- Aha, bo tu trzeba, dobra. To podłogę nie mam łopaty, nie mam, muszę tym. Kurczę, właśnie tak myślę, no nie co jeszcze w następnych odcinkach robić. Weź, jak możecie, to weźcie mi jakieś propozycje, dajcie, co bym, na, co bym mógł nakręcić, jakie let's playe i jakby to wyglądało dla was, co byście chcieli. Miałem jeszcze nagrać jakąś inną wersję, taką bardziej solo. Znaczy tak jak ta, tylko że też o budowaniu i bardziej z jakimiś modami. Jakbyście mogli, to możecie mi nawet podesłać jakiś mod, to chętnie z niego skorzystam. A, jeszcze szyby. I, i jeszcze może bym jeszcze jakieś gry chciałem zrobić tak właśnie, czy nie wiem, czy by wam się to spodobało, żeby zrobić właśnie z jakichś kurczę horrorów, taki jak Slenderman albo y, też, ale to już grałem. Właśnie sobie kupiłem Dead Space'a trójkę i to właśnie też grałem w tą tego Dead Space'a. Powiem wam, że no, nawet, nawet ten stół spowala wcześniej jeszcze, ale to Kolega mi pożyczył. Grałem wersję... Grałem w ten, w Dead Space'a dwa. Wcześniej takie, z takich gier M M O R P G tu grałem w Dark Orbit. Nie wiem, może ktoś z was by pamiętał taki nick jak Tornado. Dobra, no to teraz tych osadników. Jeden osadnik, drugi i trzeci. Mam trzech osadników, tylko trzeba pięciu. I właśnie nie wiem, jak ich rozmnożyć, co im dać, żeby je rozmnażać. I coś mi się wydaje, że tutaj właśnie od nich, bo już nigdzie nie widzę emeraldów. I chyba właśnie od nich. Dobra, jest wioska z trzema, mam nadzieję, że postaram się jakoś je roz rozmnożyć, jeszcze dwóch mi potrzeba. Nie, jeszcze potrzeba... Nie, ich potrzeba dziesięciu, pomyliło mi się, przepraszam. Dobra, to tu odłożę, jakoś je spróbuję rozmnożyć ich. Dobra, to teraz idziemy, musimy się przespać, nie wiem gdzie jest księżyc, dobra, już będzie za... zachodziło. Tu się wiecie, się tutaj ziomki kurde rozgośćcie. Tam jest tego, ale macie nohale, to tam. Ty se tam mieszkaj, ty se tam mieszkaj, ty se tam, ja se tu pomieszkam. Się muszę przespać, jeszcze nie, mo- nie mogę, przepraszam. Idzie to? No zachodź, zachodź to słoneczko. Tutaj co może, co tam mieszkaj, ej ziomek, widzisz mnie, idź tam, idź tam. A ja nie wiem, bo ten jest fioletowy, biały, to które to kobieta, a ten, wszystkie takie jakieś same łyse, łysa baba. Dobra, to sobie zamknę, się idę spać. Dobra, właśnie mam ten błąd tutaj, co teraz widzicie. Dobra. Idziemy właśnie, pokażę wam nową. Tu muszę zamykać te, bo jak mi się gdzieś wydostaną, to je później nie rozmnożę. Idziemy na wyspę tamtą dżungli yy, bagienną. Dobra, to tu z... puszczę wam muzykę i ja pójdę tam.
I'm gonna do an internet. Whoa!
Die, potato.
Okej, jestem na miejscu. Jak widzicie, tutaj mamy pełno grzybów na tej wyspie. Pełno wody, jakieś kurcze. Tutaj słyszę ziom zombiaki, nie wiem czy będziecie słychać, bo mam cichy głos. Tutaj jakiś ten... Tam pod spodem jakoś trzeba arenę znaleźć. Taki właśnie kurczę. Się zastanawiam, czy tutaj gdzieś nie ma jakichś następnych wysp.
Przecież jeszcze musi być wyspa yy, grzybowa, ale tu żadnej wyspy grzybowej nie ten. Jak wiecie, gdzie jest wyspa grzybowa, to mi powiedzcie, bo ja tutaj się nie łapię w ogóle. Nigdzie nie widzę naokoło wyspy grzybowej. Przedtem tak tego. Dobra. Co sobie tego? No nie mamy żadnego kilofu, a tak na kilofu to też. Szkoda, że nie da się obsydianowych robić. Dobra. Tutaj widzicie, zabezpieczyłem jakieś, jakieś te grindery. Tutaj kurczę, będę musiał wykosić. Szkoda, że nie mam kilofa, że nie wziąłem kilofa. Jakoś, kurde, żeby tu rozkopać to. Albo wiecie co, ja się tędy jakoś dostanę tam. Czekajcie, tutaj zabuduję. Spróbuję. Widać, słychać. O kurde. To jest ta arena? Ja tam nie wiem, nie rozumiem. Tu będę kopał tysiąc w diamentowym da się szybciej? Też strasznie długo. O, coś tutaj tam. Tam już coś tutaj słychać powoli. Wiecie co? Ja będę szedł już powoli kończył. Pokazałem wam tą wyspę, jak ona wygląda. W następnym odcinku pokażę wam, co dalej ten, co dalej zrobiłem, a my wracamy do domku. Jak się, zaraz się zobaczymy w domku.
Dobra, witam was w domku. I teraz zobaczymy te tabliczki. Tak, stwórz generator kobla w netherze, zrób ogień szkieletów, nie uzupełnij kręcie ten, nie ma osada, nie ma. Yy, zmień trawę na tego, podbij osiem wysp, sto osiem wysp, to była ta, ta mała z tym, ta mała z mostem, to jest raz, pustynna dwa, yy, z krzyżem trzy, ta jaskiniowa cztery, yy, zimowa pięć, yy, jaka tu jeszcze jest, bagienna teraz sześć, yy, jaka jeszcze, yy, aha, sześć i jeszcze jest ten, tam nad zimową jest jedna, to jeszcze tam nie byliśmy, no i jeszcze dżunglowa to jest osiem, czyli jeszcze nie zrobiliśmy tego. Yy, co tu jest? Trzy staki brików to mam. Yy, znajdź drogę do piwnicy nie mam. Stwórz dom, sześć domków, dziesięć wieśniaków to jeszcze nie. Ale to już można odznaczyć, bo to w tamtym czasie tego zrobię. Farma spawnera, znajdź drogę do netheru. Mm. Dobra, to by było na tyle. Ja będę się z wami powoli żegnał. I to by będzie na tyle. I tak, do zobaczenia w następnym odcinku. Jeśli wam się podobał odcinek, proszę o subskrypcję, komentarz i łapkę w górę. Bardzo mi miło, że mogę być z wami i robić dla was takie właśnie filmiki. Następny filmik yy, będzie z wyspy yy, dżunglowej, czyli bagiennej, i z wyspy pójdziemy na wyspę yy, tamtą nad, to jest wyspa górzysta, której jeszcze tam nie byliśmy, a też wybudowałem most. To w poprzednim odcinku pokazywałem, jak ten most wygląda. No to ja się z wami żegnam, subskrybujcie, komentujcie i łapki w górę dawajcie. Ja się z wami żegnam, papa.